Hejka, 30 dni w Azji solo, dzień szósty. Z góry przepraszam za kilkudniową przerwę, ale straciłam głos. No, ale żeby nie przedłużać, dzień szósty nadal spędzam w Chongqing. Zaczęłam od Jiefangbei i szukania czegoś do jedzenia. I jak widać znalazłam i to całkiem sporo. No było to dosłownie wszystko, a ten placek, czy jak to nazwać, z duriana, genialny, naprawdę. A jak wychodzi cenowo? No jak to w Chinach. Tanio. Myślę, że zrobię jeszcze kilka postów na temat Chin, gdzie bardziej szczegółowo wypowiem się na więcej tematów. A na koniec jeszcze obowiązkowo mango smoothie i lecimy dalej. A dalej Times Square w Chongqing, ten sławny Telebim i oczywiście wszystkie miejsca szczegółowo napisane w opisie. A teraz przyszła pora chyba na najbardziej rozpoznawalne miejsce w Chongqing, a mianowicie sławne 22 piętro. Szczerze myślałam, że będzie większe, ale no i tak robiło wrażenie. Ogólnie w Chongqing trzeba się nastawić na mnóstwo chodzenia, ponieważ miasto wbudowane jest powiedzmy w góry i no tak, jest dużo chodzenia. I ze zwiedzania miasta to właściwie tyle. Zobaczyłam wszystkie miejsca, co chciałam i zanim poleciałam na pociąg, to znowu przerwa na jedzenie, bo póki co zjadłam tylko ten placek z duriana. A do jedzenia przepyszny dim sum i zupa wonton, ale no, była troszeczkę za ostra. No, to teraz już czas jechać na dworzec. Tam się chyba coś paliło. A ja już na miejscu, czekam właśnie na mój 11-godzinny nocny pociąg, który akurat miał 2 godziny opóźnienia. Ale dojechał i patrzcie tylko na ten pociąg. Zarąbisty. Trochę trudno tam było wejść na samą górę, zwłaszcza z bagażem, ale wygodny, naprawdę mega wygodny. A na miejscu będę dopiero jutro o 8 rano, więc widzimy się jutro. Pa, pa!